Gość Radia JARD.
Czas na gościa. Łączymy się telefonicznie, proszę Państwa, z gościem, którego obecność zapowiadaliśmy już jakiś czas temu na antenie Radia JARD. To podinspektor Andrzej Baranowski, rzecznik prasowy Podlaskiego Komendanta Wojewódzkiego Policji. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie inspektorze, spotykamy się w Radiu JARD, by powiedzieć przede wszystkim o tym, jak w tym roku będzie wyglądała organizacja ruchu drogowego i w jaki sposób będą podejmowane działania związane z akcją Znicz w regionie północno-wschodniej Polski.
A więc już dzisiaj policjanci rozpoczynają takie wzmożone działania, podobnie jak w latach ubiegłych, działania pod kryptonimem Znicz. Te nasze działania będą trwały aż do poniedziałku, do późnych godzin nocnych. W ramach działań prowadzonych przez policjantów będziemy się skupiali nad tym, by pomóc naszemu społeczeństwu, wszystkim tym, którzy się wybierają w pobliżu największych tych naszych nekropolii, do tego, żeby mogli bezpiecznie dotrzeć na miejsce, by bezpiecznie odwiedzić mogiły naszych najbliższych. Policjanci będą pełnili służbę zarówno jako te patrole umundurowane, ale też policjanci nieumundurowani, którzy też będą tutaj czuwali nad bezpieczeństwem. Jak zaznaczyłem, będziemy w okolicach nekropolii, ale również na drogach wyjazdowych, na drogach dojazdowych do naszych miast. Tam podróżujący muszą się spodziewać, że policjanci, czuwając nad ruchem drogowym, będą kontrolowali zarówno stan trzeźwości, będą kontrolowali, czy nie jest przekraczana dozwolona prędkość. Z całą pewnością będziemy się starali tak, by przede wszystkim pomóc osobom dotrzeć bezpiecznie i powrócić z tych nekropolii, ale też chcę wyraźnie zaznaczyć, że dla piratów drogowych tu pobłażania nie będzie.
W jaki sposób do wyjazdów na groby swoich bliższych, na nekropolie położone często w innych regionach Polski, powinni się przygotować zwykli ludzie, nasi słuchacze?
Powinniśmy pamiętać o tym, by wybierając się w pobliżu cmentarzy, pamiętać o tym, że dosłownie nie jeździmy na pamięć, bo w tych dniach w wielu miejscach zmieniona jest organizacja ruchu, więc powinniśmy bacznie się przyglądać, jakie znaki mamy, by jechać zgodnie z tymi przepisami. A więc jeszcze raz apeluję w tym wypadku, by zwracać na to uwagę. Nie spodziewajmy się, bo niestety tak w latach ubiegłych bywało, że znajdowali się tacy kierowcy, którzy, można powiedzieć, niemal próbowali dojechać pod sam grób osób najbliższych. Pamiętajmy, że w wielu miejscach przy cmentarzach będą to zakazy zatrzymywania się, więc warto też jest sięgnąć między innymi na stronę Podlaskiej Policji, gdzie zamieszczamy zmiany w organizacji ruchu, jakie będą obowiązywały i powinniśmy tego przestrzegać. Najlepiej udając się samochodem pozostawić na specjalnych wyznaczonych parkingach, a jeszcze lepiej skorzystać ze środków transportu publicznego.
Białostocka Komunikacja Miejska uruchamia linie dodatkowe, linie poprzedzone literą C przed numerem. Tymi liniami oczywiście będziemy mogli podróżować w godzinach od 9 do 18. O szczegółach będzie można również usłyszeć w Radiu JARD. Można przeczytać na naszym portalu www.bialystok.jard.pl, www.bialystok.jard.pl. Teraz może spróbujmy rozwinąć jeszcze wątek złodziei, przed którymi niestety w tym okresie trudno jest się ustrzec, ochronić. Ich działania będą zapewne niestety, nad czym ubolewamy, zintensyfikowane.
No, trzeba pamiętać o tym, że właśnie w tych dniach szczególne natężenia takiego ruchu w okolicy cmentarzy, bezpośrednio na cmentarzach spodziewamy się szczególnie w najbliższą sobotę i niedzielę. Będzie to na pewno w wielu miejscach, może się zdarzyć tłok, może być to jakieś drobne zamieszanie i musimy pamiętać w tym wypadku, że nie wszyscy, którzy wtedy przyjeżdżają na cmentarz, są to osoby, które chcą odwiedzić groby najbliższych. Niestety w tym gronie musimy kalkulować, że znajdą się też po prostu kieszonkowcy i złodzieje, którzy będą chcieli wykorzystać taką sytuację, a więc powstający gdzieś tłok, jakieś zamieszanie. Nie łudźmy się w tym momencie, <clears throat> że taką osobę rozpoznamy na pierwszy rzut oka, bo to może być dobrze ubrana pani, to może być szacownie wyglądający starszy pan. I w tym wypadku powinniśmy zawsze pamiętać o tym, żeby zachować ostrożność, by mieć baczną uwagę, przestrzegać pewnych podstawowych zasad. Jakich? Zaczynając na przykład od naszego samochodu. Pamiętajmy o tym, żeby nie zostawiać rzeczy, które mogą kusić potencjalnych złodziei, a więc jakiś saszetek, torebek, wartościowych przedmiotów w samochodzie w taki sposób, by potencjalny złodziej mógł te rzeczy dostrzec. Powinniśmy też pamiętać, by wybierając się na cmentarz nie zabierać ze sobą pokaźnej gotówki, cennych dokumentów, czy też biżuterii. A jeżeli już się zdarzyła sytuacja, że takie przedmioty ze sobą mamy, to też przechowujmy je w taki sposób, by nie były łatwo dostępne dla sprawców. Nie przechowujmy ich w jakiejś saszetce, w torbie przewieszonej przez ramię, zarzuconej na plecy, nad którą nie mamy kontroli, czy też w zewnętrznych kieszeniach garderoby, bo te w tłoku mogą stać łatwym łupem sprawców, złodziei, czy też kieszonkowców. Powinniśmy takie przedmioty, jeżeli mamy jakieś kosztowne przedmioty ze sobą, czy to nawet telefon komórkowy, też pamiętać o tym, że chowajmy te przedmioty, rozdzielając je w kieszeniach, ale kieszeniach wewnętrznych. Natomiast jeżeli kobiety noszą, a jest to nieodzowny atrybut kobiet, ze sobą torebkę, w której bywają różne rzeczy, czasami bardzo kosztowne, to taką torebkę powinniśmy mieć założoną w ten sposób, by przesunąć ją do przodu, by w każdej chwili mieć pełną kontrolę nad tą torbą, przyciskając ją do siebie. Myślę, że przestrzeganie tych zasad nie jest stuprocentową gwarancją ich bezpieczeństwa, ale na pewno dużym utrudnieniem dla potencjalnych sprawców i pewnym zabezpieczeniem dla nas.
Na koniec jeszcze uprzedźmy kierowców, że często może być tak, iż to właśnie policja będzie kierowała ruchem i na ten czas będą wyłączane sygnalizacje świetlne. Może być tak, że sygnalizacja będzie pracować, jednak tutaj chyba warto uczulić w sposób szczególny, że mimo tego, że światła działają, my jednak powinniśmy zwracać uwagę i postępować zgodnie z komendami wydawanymi przez mundurowego, ewentualnie mundurowych.
Myślę, że to jest bardzo ważna kwestia, o której należy przypominać również kierowcom, dlatego byśmy pamiętali, zawsze stosujemy się do znaków i sygnałów drogowych, ale pamiętajmy też, że te znaki i sygnały drogowe czasami zachodzi taka sytuacja, że ruchem musi pokierować policjant. Zresztą tak będziemy to organizowali, by w tych sytuacjach, gdy następują jakieś większe utrudnienia, by przejść do ręcznego kierowania ruchem, tak to się nazywa policyjnie, i wówczas policjant wychodzący na skrzyżowania, pamiętajmy, że jego polecenia są najważniejsze przed wszystkimi innymi, które mogłyby płynąć z sygnalizatorów, na przykład zlokalizowanych w okolicy skrzyżowań. Pamiętajmy, w pierwszej kolejności musimy się zastosować do poleceń policjanta, który ręcznie kieruje ruchem. Ale myślę, że warto też tutaj wspomnieć o zwykłej ludzkiej życzliwości. Bardzo ważnym będzie w tym wypadku, gdy jedzie większa ilość kierowców, gdzie czasami przyjeżdżają w nasze okolice osoby, które dawno tutaj nie były, czy też mogą pochodzić z innych miast. One mogą mieć problem z tym, by sprawnie poruszać się po naszych ulicach, chociażby dlatego, że znajomość topografii miasta może być w ich przypadku utrudniona. Więc tutaj nieodzowną rzeczą jest po prostu zwykła ludzka życzliwość. Jeżeli widzimy takich kierowców, którym trudniej idzie poruszanie się po tych naszych ulicach, postarajmy się im w tym pomóc.
Na koniec jeszcze dodajmy, że Radio JARD, jak zwykle współpracując z Komendą Wojewódzką Policji w Białymstoku, przez ten weekend będzie realizowało łączenia telefoniczne. Będziemy się łączyć z zespołem prasowym i przekazywać informacje o sytuacji na drogach, o tym, co się dzieje w okolicach białostockich i podbiałostockich nekropolii, za co panu pragniemy też bardzo serdecznie podziękować.
Dziękuję również serdecznie. Na pewno postaramy się, by słuchacze Radia JARD mieli bieżące informacje o tym, jak wygląda sytuacja na naszych drogach, a szczególnie tej tutaj nam najbliższej w Białymstoku. Postaramy się, by takie informacje na bieżąco docierały do radiosłuchaczy.
Dziękuję bardzo. Gościem telefonicznym Radia JARD był podinspektor Andrzej Baranowski, rzecznik prasowy Podlaskiego Komendanta Wojewódzkiego Policji. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Radio Jard. Radio naszego miasta.